XGSM. Najlepsze akcesoria do smartfonów i tabletów.
Cześć, tu Łukasz Białecki z firmy XGSM, wyłącznego dystrybutora na Polskę produktów marki STAR-CASE. Mam dzisiaj dla Was propozycję właśnie tej marki. Nietypowy produkt, etui, który jednocześnie jest portfelem. Produkt dedykowany raczej dla pań, ze względu chociażby na kolorystykę. Znaczy biały, no biały <laughs> kolorem jest uniwersalnym, ale rzadko widuję mężczyzn używających białych dodatków. Dla mężczyzny to raczej biała koszula. <laughs> Aczkolwiek, jeżeli tylko oczywiście panowie macie ochotę na tego typu biały portfel, to ja nie mam nic przeciwko. Ale produkt, tak jak powiedziałem, moim zdaniem jest skonstruowany z myślą o paniach, nazywa się zresztą Diva, więc też jakby tutaj takie konotacje raczej z płcią piękną. No i cóż my tu mamy? Mamy etui wykonane ręcznie z naturalnej skóry. Bardzo przyjemne, jeżeli chodzi o jakość wykonania, jakość szycia. Produkt europejski, nie jest to żaden import z Dalekiego Wschodu. I czym się charakteryzuje? Charakteryzuje się tym, że mamy jednocześnie, pozbądźmy się może tej tektury, mamy jednocześnie portfel z kilkoma przegródkami na karty, na banknoty, z tyłu na suwak przegroda na monety, jakieś inne drobiazgi, a jednocześnie etui, które jest typową taką wsówką na telefony komórkowe. Tutaj mamy wersję XL, czyli dosyć dużą, dedykowaną do sporych urządzeń. Tak jak widzicie, ja tutaj teraz wsuwam S3, czyli będą pasować urządzenia klasy właśnie Samsung i9300, HTC One X, Motorola Razr, czy chociażby nowy Samsung Galaxy S4. Całość konstrukcyjnie jest stosunkowo odważnym pomysłem. Połączenie portfela i pokrowca na telefon, aczkolwiek moim zdaniem ma prawo się sprawdzić, zwłaszcza dla tych osób i no, dla tych pań, co może trudniejsze, <laughs> które nie mają gigantycznych portfeli zapełnionych różnego rodzaju drobiazgami. Ale może właśnie tym bardziej dla pań, bo mimo chociaż ja tutaj tak stereotypowo myślę sobie o <laughs> damskiej zabałaganionej torebce i portfelu wypchanego różnościami, to z drugiej strony, no panie też mają tych torebek dużo na różne zastosowania, więc dlaczego nie na przykład również taki portfel do małej torebki, jakiejś takiej wizytowej, kiedy nie chcemy w niej właśnie mieć bałaganu, a chcemy jednocześnie mieć w jednym miejscu telefon, dokumenty, prawo jazdy, trochę gotówki, no to rozwiązanie jest wtedy jak najbardziej słuszne, a myślę, że dla wielu osób, wielu pań, wielu panów, już nie wnikajmy, Być może po prostu również najzwyczajniej w świecie na co dzień, jeżeli ktoś potrzebuje tylko raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć kart plastikowych, no a tak naprawdę no to co mamy? Dowód, prawo jazdy, dowód rejestracyjny, dwie karty płatnicze, trochę gotówki, trochę bilonu, no i starczy tak na dobrą sprawę. Czyli da się z tym przeżyć. I jednocześnie mamy bardzo zgrabne etui na telefon. I nie trzeba już szukać. Wszystko jest w jednym miejscu. Dlatego cóż, ja polecam. O właśnie, w zestawie jeszcze taki paseczek. Łatwiej będzie wyciągać z przepastnych damskich torebek. Ja polecam ten produkt. On jest ciekawy moim zdaniem. Ja sobie zdaję doskonale sprawę, że nie dla każdego. Nie wiem, czy ja bym się na przykład dla siebie zdecydował na coś takiego, aczkolwiek myślę, że wielu osobom może na widok tego oko zabłysnąć i mogą pomyśleć, o, to jest coś dla mnie. Dlatego, jeżeli zainteresowałem Was tym produktem, mam nadzieję, że znajdą się tacy, którym się to spodoba, bo to ciekawy pomysł. To wszystkich z Was, ale i nie tylko, absolutnie wszystkich z Was, nawet jak się Wam to nie podoba, to i tak Was zapraszam na starcase.pl, ponieważ tam jest cała masa innych bardzo ciekawych futerałów, pokrowców, wsuwek, nakładek. STAR-CASE naprawdę robi fajne rzeczy i warto zobaczyć. Zapraszam też koniecznie na xgsm.pl. Tam oprócz tego, że dokładnie to samo co na starcase.pl, jako wyłączny dystrybutor mamy oczywiście i na naszej stronie macierzystej pełną ofertę Starcase'a, ale mamy też największy w polskim internecie wybór akcesoriów do wszystkich obecnych na naszym rynku smartfonów i tabletów. Dlatego warto zajrzeć. Istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że znajdziecie coś dla siebie. A na koniec, jeżeli tylko macie możliwość, to zapraszam Was serdecznie do naszego salonu firmowego w Warszawie na rogu ulic Puławskiej i Domaniewskiej. Wszystko to, co na obydwu wspomnianych przeze mnie stronach, znajdziecie również w naszym salonie. Można wszystko obejrzeć, przymierzyć, porównać sobie z innymi produktami. Koledzy zajmujący się sprzedażą bardzo chętnie doradzą, pomogą dokonać wyboru. Dlatego jeżeli tylko będziecie w pobliżu, wpadnijcie do nas koniecznie. A ja dziękuję Wam już za uwagę i do usłyszenia.
XGSMpl. Tylko najlepsze marki w największym polskim sklepie internetowym z akcesoriami do smartfonów i tabletów.